Roar! Dzień dobry, witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcineczku na moim kanale Pzzemek, czyli na moim głównym kanale Robloxowym, na którym, który ostatnio założyłem, ponieważ mój pierwszy kanał główny został zbanowany. Dlatego ten kanał, dziękuję wam też za wielką aktywność pod ostatnimi filmami i też yy, witam was. I dzisiaj będziemy sobie sprawdzać halloweenowy update na Brookhaven R P w Roblox. Ja tutaj mam już zrobione zdjęcie. Mamy Halloween event. Szukaj cukierków kukurydzianych do odblokuj nowy przedmiot. I no, tu mamy nowe halloweenowe. Narzędzie do wiatka słodyczy, co? Narzędzie to pewnie tutaj będziemy mieć. No i tutaj to chodzi o to. Tylko tutaj nie mam tego, bo chodzi, wiecie o co? O kurde, mieczyków nie ściągnąłem. Czekajcie, trzeba ściągnąć te mieczyki, bo mnie te mieczyki <laughs> denerwują na tych plecach, jaki mam dziwny skin w ogóle. Ale to jest skin tylko na Halloween, tak to będzie normalnie. Yy, to chodzi o to, Halloween, czyli jak damy tutaj, to tu jest Halloween event i tu trzeba było tydzień pierwszy mieć, bo sami tutaj jak widzicie się wyświetla nam taki yy, komunikat. O, widzicie tutaj, yy, Complete the Baby Week one Candy Corn Hunt, czyli trzeba pierwszy mieć. Dobra, i co mamy tam? Co tam mamy dalej? Dalej mamy przerażający przedmiot, który sprawia, że szkieleton straszy. Jakiś przedmiot szkieletowy? Przedmiot szkieletowy? Nie wiem, gdzie on jest. Czy on będzie w propsach? Prawdopodobnie będzie w propsach. Jakieś halloweenowe rzeczy. Tu mam jakieś halloweenowe, o właśnie. O to! Tylko też trzeba mieć oczywiście pierwszy tydzień, bo ja go również nie mam. Yy, kolejne. Yy. Czarny samochód z trumną, czyli mamy też nowy samochód. Yy, więc ja już biegnę. Mamy nowy też samochód. Jakiś tutaj samochód, ale on tu już chyba był raz. Pamiętam, że ten samochód chyba był już, tylko nie wiem, czy on dziś nie jest tutaj. Czarny samochód. Który to ten samochód? To jest to? Czy to to? Tak, to jest ten. Tak, to jest ten. I tutaj jest trumna ogólnie i możemy sobie nim jeździć i tak dalej. On też ma tutaj dwieście, także to jest, wiecie, podstawowa. No znaczy tutaj dwieście to nie jest podstawowe, chyba że ktoś ma premium wykupione, tak jak ja, to ma po prostu ten. Ale my idziemy po kolejny, bo to nie jest najważniejsze w tym całym update'cie, bo mamy jeszcze inne rzeczy do sprawdzenia. Więc ja idę sobie już tutaj na to tło, może bardziej halloweenowe.
Bo prawdopodobnie kolejnym będzie właśnie tutaj. Samochód z trumną pomarańczową? Czyli czekajcie, czy to jest samochód jeszcze, który ma trumnę, ale pomarańczową? Czy to można zmieniać jakoś? Kolor trumny? Nie wiem. Pomarańczową. A to ja nie wiem, gdzie jest pomarańczowa. Może to jest to? Nie, to nie. To jest jakaś wywrotka. Ja nie chcę na wywrotce. Yy, nie tutaj, tutaj na auta. O, może to? Nie, to też nie. To nie, to nie. To to może jeszcze raz damy to. I może zmienimy teraz kolor tutaj na przykład na pomarańczowy i wtedy się zmieni, co nie? Może to tak działa? Nie no, trumna dalej jest taka brązowa, taka ciemnobrązowa. Więc nie wiem, więc szczerze, no nie wiem. No trudno. Nowy nawiedzony dom, czyli mamy nowy domek. Trzeba więc y, jechać, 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 jechać. Y, pod jakąś oczywiście tutaj działeczkę. Ja standardowo pojadę sobie, a tutaj pod piętnastkę. I te nowe domy są prawdopodobnie na samym dole, więc lecimy sobie na dół. I chodzi o to, tylko że tutaj trzeba mieć dom Game Passa. I teraz tak, zastanawiam się, czy to się opłaca kupić, no bo czekajcie, z jednej strony nie wiem, czy to się opłaca mi w ogóle kupić, bo po pierwsze, jeżeli to będzie tylko na Halloween, to wydam, yy, no to ja wydam ile tutaj Robux? sto dziewięćdziesiąt dziewięć Robuxów wydam na nic i będę miał tylko dwieście pięćdziesiąt sześć. Więc wydaje się, że chyba raczej nie będę wam tego pokazywał. Postaram się gdzieś znaleźć jakiś filmik na YouTubie. Anluj. Yy, nowy, nowy dom. Czekajcie, bo mam tłumaczenie włączone. Nowy dom Halloweenowy w Brookhaven dwa tysiące dwadzieścia pięć. I tak tutaj powinniśmy znaleźć. Mam nadzieję, że się przynajmniej znajdzie. To nie jest chyba to, nie? To chyba nie będzie to. O, to! To jest tutaj y, właśnie ten domeczek, który tu widzicie. Y, chyba.
Yy,
O.
więc no. Puszczę tutaj kawałek.
Hi everyone, we just got a new Brookhaven update, and in today's video I will be showing you guys every And then you can actually like figure out the maze yourself.
To jest, ja to wyciszę, bo to jest naprawdę bardzo dziwne i tutaj powinniśmy być, znaleźć gdzieś ten domeczek i to jest, jak on z zewnątrz wygląda. Z zewnątrz on wygląda tak, jak tutaj mamy na tym filmiku pokazane. Tylko że ten film jest ogólnie słabo nagrany, bo, on, bo ta dziewczyna nagrywała to przez telefon i to jest słabo nagrane, nie? No i ona tutaj jedzie i tak ten domek wygląda, o. Tak tutaj możecie zobaczyć, o, tak on wygląda. Yy, z tego... Yy, z zewnątrz, a z wewnątrz, no to on tak wygląda, no tutaj sobie freecamem poleciała. No i tak to w, na freecamie wygląda. Tu mamy łazieneczkę, tu mamy dalej yy, taką jakąś biblioteczkę, później mamy jakieś tutaj takie przejście, to są jakieś sekrety dół i tak dalej. No to całego tego nie będziemy oglądać, jeśli sobie ktoś chce to zobaczyć, to ja prawdopodobnie link do tego filmu dam w opisie, więc już sobie tylko y, skopiuję y, to szybko, żebym miał. I pójdziemy szybko jeszcze do Robloxa. Y, ja tutaj zmienię nam znowu na, na godzinę taką tą. I co mamy tutaj dalej jeszcze? Yy, nowy specjalny Halloween, następny tydzień. No i to jest chyba już tak naprawdę tyle. Yy, I to, czyli czekajcie, już sobie to wykreślę, co mieliśmy. Czyli to już sobie można wykreślić, to już sobie możemy wykreślić, to też. Yy, to, to mieliśmy. Yy, I to sobie wykreślimy, ale wiecie co, może jednak sobie tak wykreślając, to może byśmy sobie przy tym na pewno damy sobie tutaj pytajnik, bo ja tego tutaj nie mam akurat. I ten nowy nawiedzony dom to tak w połowę, więc na żółto go sobie podkreślimy, że to mamy. Yy, I tutaj jest Minute Maror, czyli to będzie, czyli to jest jakiś ten, co nie? Yy, I tutaj w następny tydzień, czyli w następnym tygodniu również prawdopodobnie pojawi się Wam filmik yy, z tego, więc to jest film na następny tydzień. Ja sobie tutaj szybko spróbuję zrobić, ale nie, no tak się nie da, ale ja to teraz szybko wszystko pousuwam. To ja to pousuwam, bo to mi niepotrzebne. I to jest filmik na następny tydzień, sobie zaznaczę, bo ten filmik będzie w następnym tygodniu prawdopodobnie się pojawi. To jest filmik w następnym tygodniu, który się pojawi w sobotę już prawdopodobnie, mam nadzieję, że w sobotę. Ale czekajcie, nie, trzydziestego pierwszego ma się pojawić, a trzydziesty pierwszy mamy kiedy? trzydziesty pierwszy w piątek, idealnie się składa, czyli tutaj pierwszego października Listopada, sorry, w sobotę prawdopodobnie może się filmik pojawi, a jak nie, no to się pojawi w piątek. O! Ale czekajcie! Nie mów, że to jest ten sam dom, czekaj. Nie mów mi, że to jest to samo! Czekaj, to jest to samo? Ja! Czekaj, czekaj, widzu, zaraz będziemy kończyć. Ja tam muszę pojechać, nie? Ja tam z bomby jadę. Ja tu jadę z bomby, bo patrzcie, co tu jest. To jest ten domek, czyli to jest prawdopodobnie ten. Czyli to jest to, tylko pewnie też nie będę... Już wiem, dlaczego pewnie tam był Freakam, nie? Yy, bo ona tam Freakama używała, patrzcie, czekajcie. Widzicie, ona tutaj używa Freakama. Widzicie, to jest Freakam, bo jej tutaj nie ma skina. I ja wiem dlaczego, bo ona jest nawet tutaj chyba w tym miejscu, patrzcie. Tu wcześniej. Tak, to ona jest tu. Zobaczmy, i ona jest tutaj. Tutaj jest jakieś, nie wiem, jej konto do dodania, jakaś jej grupka, ja też może zrobię kiedyś. No i tutaj jest ten, tylko że ona to tak jakoś dziwnie, bo ona to jakoś szybko zrobiła, ale ja jadę, jadę, czekajcie, ja tam z bomby chcę pojechać. Ja tam z bomby jadę. O, patrzcie, jaki w ogóle fajny ten. O! Zakręciłem się troszkę. Dobra, rozwalił mi się samochód. Halo, ludzie. Kto ma pożyczyć? Dobra, Pzzemek szaleje, ludzie! Panie policjancie. Jaki tu jest syf po prostu. Nie wierzę, jaki to jest syf. Patrzcie. I to jest to. Tylko że ja tu oczywiście nie mogę oczywiście wejść, bo prawdopodobnie nie mam właśnie tego wykupionego. A nie, mogę jednak chyba. Tak, tu się da wejść, ale tutaj chyba nie będzie można wejść. No właśnie. Tutaj już nie mogę wejść, ale postaram się wam to tak pokazać. Tutaj między innymi mam jakieś drzwi, do których nie wejdę. Tutaj mamy coś takiego, no bo tu jest takie zablokowane, to jest taka ściana czarna, jak widzicie. Jak y, tak zrobię, tu mamy ścianę czarną i tak tutaj, nie, tutaj też widzicie, tu jest takie ciemne przejście, czyli że ja tutaj nic nie mogę zrobić, choćbym skakał nie wiadomo jak. No ja tutaj, słuchajcie, mam nadzieję, że słychać. Klikam spację, nie dam rady. No i to tak w skrócie wam pokazuję, bo będziemy kończyć ten filmik i mam nadzieję, że wam się spodoba. Patrzcie, tutaj latają różne rzeczy. No i tutaj tak naprawdę to jest tyle z tego, co wam miałem pokazać dzisiaj. Więc ja tak na halloweenowym skinie kończę dla was ten filmik. I jeżeli wam się oczywiście on podobał, to zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem na tym kanale, piszcie jakieś komentarze, wbijajcie na drugi kanał, na mojego Instagrama, do którego linka macie w opisie. I też właśnie trzymajcie się, pa pa!